Jak pójść dalej, jak się uwolnić i jak pójść do przodu. To jest, słuchajcie, taki naturalny etap każdego, kto się rozwija, kto konfrontuje się ze swoją przeszłością, kto pracuje nad sobą. I ja również w takim momencie byłam, dlatego dzielę się, jak widzę, że również moje osoby, z którymi pracuję, również są w takim momencie. Jest to bardzo ważny moment, w którym albo możesz zostać w złości, możesz zostać w swoim poczuciu krzywdy, bólu, tego, co się wydarzyło, traumie, ciężkich zdarzeń, w pozycji ofiary, albo możesz pójść do przodu. I teraz, co trzeba, słuchajcie, zrobić, żeby pójść do przodu? Bo ja często słyszę od wielu osób, no ja tak chcę już pójść do przodu, tak czuję, tak bym chciała to albo tamto, ale cały czas coś mnie tłamsi, cały czas coś mnie zawraca do tyłu albo coś powoduje, że ja nie mogę pójść naprzód. Okej. U każdego to jest coś innego i potrzebujesz to znaleźć, potrzebujesz się tym zająć, ale żeby pójść do przodu, słuchajcie, trzeba co zrobić? Trzeba stanąć w pozycji dorosłego. Trzeba w końcu w swoim życiu stanąć w pozycji dorosłego. Osoby, która, okej, wie już, co się wydarzyło w jej życiu, zna już pewien schemat, dokopała się do pewnych syfów, do przeszłości, do brudów, do syfu związanego ze swoimi rodzicami, relacjami. Okej, to już wszystko było, przeanalizowałeś, przeanalizowałaś, uwalniałeś złość, uwalniasz złość, żal i tak dalej. Super, świetnie. Tylko teraz nie możesz w tym zostać, nie możesz w tym utknąć. Bo wiele osób, które pracuje nad sobą, ma ten moment, wiecie, i ja również go miałam i stanęłam przed nim, w którym masz to poczucie, no ale co dalej? To jak ja jestem tak straumatyzowana, to jak ja mam tyle rzeczy i taka jest przeszłość i w ogóle, to ja nie mogę różnych rzeczy zrobić, ja nie mogę zrobić tego czy tamtego, bo przecież ja mam to, bo ja mam tamto. I wydaje ci się cały czas, że coś nadal jest. Stań więc w końcu w pozycji osoby dorosłej. Pierwszą rzecz, jaką potrzebujesz zrobić, jeśli konfrontujesz się ze swoimi bliskimi, ze swoimi rodzicami, partnerami, osobami, które cię skrzywdziły lub cokolwiek innego, pamiętaj, zacznij to robić z pozycji dorosłego, nie z pozycji dziecka. Bo Powodem, dla którego się konfrontujesz, nie jest na pewno uzyskanie aprobaty tej osoby, uzyskanie miłości, uzyskanie zrozumienia. Nie jest wyleczenie ciebie, w sensie, że ta osoba wyleczy, uleczy twój ból, ukoi twój ból, która powie ci, no tak, przepraszam cię, masz rację, to było niedobre, co mogę zrobić, żeby to naprawić? Jeśli konfrontujesz się z innymi ludźmi, ze swoją przeszłością właśnie po to, to jakby już samo założenie jest błędne. Więc pamiętaj, po co się konfrontujesz. Po co się konfrontujesz? Po co pracujesz nad swoją złością? Po co ją uwalniasz? Po co to wszystko robisz? Oczywiście możesz też robić to i czasem jest to w pewnym etapie twojego rozwoju słuszne i właściwe, żeby robić to z pozycji tego pustego krzesła, tak? Taka terapeutyczna technika, czyli tego, że tam nie ma nikogo naprawdę w rzeczywistości, ale wyobrażamy sobie tą osobę i po prostu uwalniamy, tak? I po prostu mówimy, wyrażamy całą złość, cały swój żal do tej osoby i wyobrażamy sobie, że ona tam siedzi. Bo często bywa to lepsze, zdrowsze, jeśli nie jesteśmy gotowi, albo inaczej ta osoba nie jest gotowa. Więc pamiętaj, po co się konfrontujesz. Jeśli przeprowadzasz konfrontację, to robisz ją jako osoba dorosła. Robisz ją po to, żeby się w końcu uwolnić, żeby właśnie stanąć w swojej mocy osoby dorosłej, tej, która zaczyna stanowić o sobie, tej, która zaczyna mówić prawdę sobie i innym, o tym, co ją boli, bolało, o tym, jak jest. Konfrontacja ma sprawić, że ty się zmierzysz ze wszystkimi lękami, z tym wszystkim, czego się do tej pory bałaś, bałeś, wyrazić, powiedzieć. To, czego do tej pory nie robiłeś, że na przykład, wiecie, to jest czasami nawet, i u mnie też tak było, bo ja akurat potrzebowałam konfrontacji takiej face to face. I jest to również często związane z takim fizycznym lękiem, z tego, że my dosłownie fizycznie boimy się tej osoby, boimy się stanąć z nią twarzą w twarz, powiedzieć nie, albo powiedzieć to było okropne, co mi zrobiłeś, co mi zrobiłaś, tak? I wiecie, zaczęcie mówienia sobie prawdy i stawanie w tym jako dorosła osoba to jest ten pierwszy, taki najważniejszy krok. Ja już przestaję szturchać te wszystkie osoby, przestaję czuć żal, przestaję mieć poczucie, że one coś muszą, przestaję oczekiwać, że one mnie uleczą, że uleczą mnie moi partnerzy następni, obecni lub cokolwiek, że rozgrzeszenie od mojej matki mnie uleczy, że jak ktoś powie, że zrozumie, to mnie to uleczy i uwolni. Nieprawda. Konfrontujesz się dla siebie, zaczynasz sobie mówić prawdę i innym, robisz to dla siebie, po to, żeby stać się w końcu tą osobą dorosłą, która odpowiada za siebie.
I tak, oczywiście, tam, wiecie, tam jest mnóstwo uczuć takich jak nadal potrzebuję miłości, nadal potrzebuję akceptacji. Brakuje mi tych osób, brakuje mi mojej matki, brakuje mi mojego ojca, bo wiecie, nawet często jak zrobisz konfrontację i poodcinasz różne relacje albo pousuwasz się z nich, bo wiesz, że one są toksyczne, to najnormalniej w świecie zostaje potrzeba, która jest naturalna i ona jest okej, jesteś tylko człowiekiem, potrzebujesz miłości i też nie urodziłeś się, nie zrzucono cię do koszyka albo do kapusty, tak, tylko byłeś przez 9 miesięcy w brzuchu matki i to jest naturalne. Jesteśmy z nimi związani, potrzebujemy ich. Ale właśnie na tym, kochanie, polega dorosłość, że ty potrafisz zaakceptować fakt, że możliwe, że tego od nich nie dostaniesz. Bo po prostu tego tam nie ma. Bo oni nie rozumieją, bo oni nie są świadomi, bo oni na twoje słowa zareagują odwrotnie, wyśmieją cię, może powiedzą, że to nieprawda, że tak nie było, bo mają wyparcie. Bo musieliby sami skonfrontować się ze swoimi lękami, oni musieliby sami zmierzyć się z tym, że tak, to prawda, coś było nie okej. Oni musieliby być w kontakcie ze swoimi ciemnymi stronami, cieniami, ze swoimi uczuciami. Oni musieliby być w kontakcie ze sobą. Oni musieliby być świadomi. A przecież tak często nie są. Przecież robili to, bo właśnie nie są. I okej, jeśli twoja konfrontacja zmieni coś i ty rzeczywiście to otrzymasz, to cudownie. Ale nie po to to robisz. Pamiętaj, to nie taka jest intencja. Ty masz skonfrontować się dla siebie po to, żeby wejść w dorosłość, po to, żeby zacząć nowy etap, po to, żeby stanąć w swojej własnej sile i mocy, po to, żeby zacząć mówić innym ludziom i sobie prawdę o sobie, o tobie, o relacjach, o nich. Ty masz to zrobić po to, ty masz to zrobić dla siebie. Ty masz zacząć być tą osobą dorosłą, która stanowi o sobie, która w końcu się sobą opiekuje. I to też nie jest tak, wiecie, że masz skonfrontować się z rodzicami, odcinać rodziców, rodzinę i schować się pod cieplutkie skrzydełka swojego partnera albo partnerki. Nie, bo <laughs> to jest następne czerpanie z innego źródła. To jest następny schron. To nie jest dorosłość. Ja tu zaczynam szukać. Staję w swoim świetle i tu jako osoba dorosła, tu się schylam. I tu zaczynam czerpać, stąd zaczynam zaspokajać swoje potrzeby, tak? Miłości, akceptacji, siły, mocy. Okej, wsparcie jest mi potrzebne, ale to tu potrzebujesz stać i stanąć w swojej sile i stać się osobą dorosłą, która zaczyna stanowić o sobie. Pamiętaj o tym.
To po to jest ci to wszystko potrzebne, to po to rozgrzebywałaś przeszłość, to po to uwalniałaś się, to po to uwalniałaś się od złości, uwalniasz złość, uwalniasz to. Oczywiście to jest proces, jeśli się to pojawi. Na bieżąco, wiecie, czasami różne po latach różne rzeczy nam się pojawiają. To się tym opiekujesz już jako osoba dorosła, która ukochuje siebie w tym, że okej, kurczę, znowu mi wróciła jakaś złość, znowu mi wrócił jakiś żal. Okej, zajmę się tym, puszczę to, zaopiekuję się tym, ale już jako ten dorosły, który przestaje szturchać tych wszystkich innych i mówić: daj mi to, daj mi to, zrozum mnie, pokochaj mnie w końcu tak, jak ja chcę. Możliwe, że nigdy tego nie dostaniesz. Bo oni, i nie dlatego, że oni nie chcą ci tego dać. Nie dlatego, że gdybym była inna, to problem jest może we mnie, oni mi nie chcą dać. Czasem tak bywa, wiecie, że nawet zaczynamy iść w siebie, bić w siebie i mówimy, to nam nie dali. Nie, oni nie są dać w stanie nikomu. Zrozum jedną rzecz, która też powinna dać ci ulgę. Dostałaś wszystko, co te osoby mogły dać. Dostałaś wszystko. Właśnie, rozumiesz, to jest ta różnica w myśleniu. Dostałaś wszystko. Wow! Czyli jednak dostałaś wszystko, cokolwiek to było, wiesz, może to nawet było tyle. Ale oni więcej nie mają. Te osoby więcej nie mają. I potrzebujesz to zaakceptować i pójść do przodu. Nie wiem, co to oznacza. Czy to oznacza zmianę tych relacji, ograniczenie tych relacji, zerwanie tych relacji. To również się tyczy, wiecie, naszych bliskich, nie wiem, przyjaciół, partnerów. Potrzebujesz przestać ich szarpać, mówić, daj mi to, bądź inny, zmień się, zacznij być w końcu taki, jak chcę, wskocz na ten level, na którym ja jestem. Możliwe, że on nigdy tego nie zrobi. Możliwe, że ona nigdy tego nie zrobi. I ja nie wiem, co ty masz zrobić. Właśnie dorosłość polega na tym, że ty potrzebujesz podjąć decyzję dorosłą, w której mówisz sobie, okej, akceptuję to, że tam nigdy tego nie dostanę. I okej, teraz jako osoba dorosła podejmuję następną decyzję. Idę w prawo, idę w lewo, zostaję, jestem, nie wiem, idę dalej, bez tej osoby, z tą osobą. Ja nie wiem, co masz zrobić, ale na tym właśnie polega dorosłość. Że ja zaczynam sobie mówić prawdę, że ja biorę odpowiedzialność za swoje własne potrzeby. Zaczynam je realizować, zaczynam w końcu żyć tak, jak chcę i idę do przodu, podejmuję decyzje, dorosłe decyzje. I to jest piękne. Odpowiedz sobie na pytanie, jaką dorosłą chcę być? Jakie decyzje podejmę? Co do siebie, jak chcę funkcjonować w świecie, jak chcę żyć, a jak już na pewno nie chcę. Jak chcę siebie wyrażać, przedstawiać, jak chcę się zachowywać. Już przestaję myśleć o tym, no bo mi mówili, że to ma być tak, bla, bla, bla. To już było. Teraz ty przestań obwiniać wszystkich innych za to, co ci zrobili. Przestań już jakby tkwić w tym. Tak? Obwiniłeś, uwolniłeś, idziesz dalej, idziesz do przodu. Przestań się czepiać kurczowo wszystkich tych beznadziejnych związków, które mają ci niby dać, co tak bardzo szukasz, a jest w tobie.
Tu. Weź odpowiedzialność w końcu za siebie, za swoje potrzeby, za to, czego potrzebujesz, za to, jakie życie chcesz kreować i tworzyć. Jakie życie chcesz tworzyć jako osoba dorosła? Możliwe, że te osoby, które wokół są ciebie, nie stworzą z tobą takiego życia. I okej, i na tym również polega dorosłość, czyli wzięcie odpowiedzialności za to i za te decyzje, które się z tym wiążą. Bo wiecie, bo bardzo często my mówimy, no <laughs> ja nie mogę pójść dalej, ojej, ja cały czas w czymś tkwię, cały czas w czymś zostaję, cały czas coś jest. No okej. A czujesz, że jesteś w pozycji dorosłego, dorosłej i podejmujesz dorosłe decyzje? Odpowiedzialne za siebie, odpowiedzialne za swoje szczęście, w końcu za swoje dobro. Tak chcę się wyrażać w świecie, tak chcę to robić, tak chcę żyć, tak chcę funkcjonować, tak chcę się czuć, tak chcę się sobą opiekować, taką miłość chcę sobie dać. Jest to tam? Bo to jest ten następny krok. Wzięcie odpowiedzialności za siebie, już przestaję, tak? Tam pukać, kopać. Puszczam już to, idę. No i co się dzieje, słuchajcie, co się najczęściej dzieje? Jest lęk. Ja się boję pójść do przodu, ja się boję pójść do przodu, bo to jest normalne, ja się boję pójść w dorosłość, bo ja nie wiem, jak tam jest, bo zawsze tkwiłem przy rodzicach, przy obwinianiu ich, przy partnerach, przy zmienianiu ich, przy moim całym nieszczęściu, prawda? Tam zawsze byłam. <laughs> A teraz mam stanąć na własnych nogach i powiedzieć, idę. I ja się strasznie boję, bo ja tego nie znam. To jest nowe uczucie, to jest normalne, to jest normalny lęk, w którym ja mówię sobie, ale okej, co tam teraz już nikogo nie ma, ja nie mogę się na nikogo obejrzeć, ja mam stanowić sama o sobie każdą decyzję, którą podejmę, ja podejmę za nią odpowiedzialność? Tak. Tam już nie ma na kogo zwalić. Tam jesteś tylko ty. I twoja dorosłość, twoja odpowiedzialność. I to jest piękny stan. Okej, boisz się go, ale on jest piękny, on daje siłę. To jest właśnie pójście do przodu, stanięcie w swojej własnej mocy. Zrobienie tego pierwszego kroku dalej, do nowego życia, do tego, dla którego wszystko to robiłeś, dla którego się uwalniałeś, dla którego walczyłeś z przeszłością, z lękami, ze złością i z tymi wszystkimi rzeczami. Ty nie masz w tym tkwić. Ty nie masz ciągle uwalniać złości, ciągle uwalniać lęków. Jakby wiecie, o co chodzi. Ty nie masz ciągle tego robić. Ty nie masz ciągle w tym tkwić. Ty masz iść do przodu, ty masz iść dalej. Jeśli nawet myśli kierują cię, bo nasza głowa jest przyzwyczajona, wiecie, do analizy, do rozpamiętywania tego, co było, to wracaj, łap się na tym i zadawaj sobie pytanie. A poczekaj, poczekaj, a ty? A o tobie? A co ty dzisiaj zrobiłaś w kierunku swojej dorosłości? W kierunku tego, jak chcesz się wyrażać w świecie? Czekaj, czekaj, czekaj. A co z twoimi planami, tym, kim chciałaś być, chcesz być, to jak chcesz pokazywać siebie światu? Miałaś coś zrobić, tak? Dla siebie miałaś się rozwijać, tak? Aha, a gdzie to jest? Gdzie to było? Co chcesz malować, tańczyć, podróżować, nie wiem, śpiewać, tak? Albo chcesz zrobić stronę internetową nową, albo chcesz coś zacząć robić, tak? Aha, gdzie to było? Gdzie ty? Gdzie ty? I już nie ma, że wiecie, że powrót, no ale on, ale ona, nie, poczekaj, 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 bo to jest takie sprytne. Ty po prostu od tego uciekasz, bo boisz się pójść w to nowe. Aha, no to idź tam, idź tam. Zrób coś dla swojej dorosłości dzisiaj. Zrób ten pierwszy krok. Odważ się pójść w swoją dorosłość, zapytaj się siebie, jaką dorosłą decyzję teraz podejmujesz, potrzebujesz podjąć, żeby zaopiekować się, wziąć odpowiedzialność za swoje potrzeby i żeby wziąć odpowiedzialność za życie, które chcesz tworzyć. Jaka to będzie decyzja? Odpowiedz sobie, ok? Bo to jest to. To jest, słuchajcie, to. I oczywiście chcę też się posłużyć książką, którą już też Wam pokazywałam, Toksyczni rodzice, Susan Forward, która mówi o tym, jak właśnie stać się tą osobą dorosłą w pewnym momencie tego rozwoju, tego uwalniania, obwiniania, odpuszczania, upuszczania, <laughs> uwalniania. Ten następny etap, tak? Czyli dorosłość, wchodzimy w etap dorosłości. No i teraz jak stać się, jak przyjąć tą pozycję osoby odpowiedzialnej i dorosłej. Więc tu jest takie fajne ćwiczenie, które Wam polecam, które warto sobie zrobić, bo ono bardzo dużo da, porządkuje i uwalnia. Kolejna lista pomoże Ci skoncentrować się na niektórych z tych obowiązków, za jakie jesteś odpowiedzialny w swoich stosunkach z rodzicami. Wypowiedz głośno, bo to jest, wiecie, to jest też bardzo o tym. Bo jako osoba dorosła Ty potrzebujesz ustawić pewne rzeczy, tak? Jakie ja ustawiam w końcu, jak ja ustawiam relacje z rodzicami, jak ustawiam relacje z osobami bliskimi, z przyjaciółmi, z partnerem. Aha, dobra, ustawiam. Wypowiedz głośno. Jako dorosły w moich stosunkach z rodzicami, przyjaciółmi, dopisz sobie, jestem odpowiedzialny za to, by. Kropki i też wypisz i zobacz. A następnie dokończ to zdanie, dodając każdą z pozycji wymienionych na poniższej liście. Jestem odpowiedzialny za to, by stać się jednostką niezależną od rodziców. Ty niezależną. Bo często, wiecie, czasem już bywa tak, że to wcale nie oni coś od nas chcą i nie oni nas szarpią i mają z nami jakiś problem, tylko my. Więc twoim <laughs> obowiązkiem, odpowiedzialnością jako osobą dorosłą jest stać się niezależnym od rodziców. Odcinamy pępowinki. Z nadzieją patrzeć na moje stosunki z nimi. I teraz tu ważny moment, bo to też nie chodzi o to, żeby mam nadzieję, że kiedyś to się ułoży, będzie tak cudownie, będziemy sobie pić z dzióbków wspólnie i herbatkę, i kawkę. Możliwe, że nigdy nie.
Ale chodzi o to, nie nastawiaj się na nic, nie rób dramy, nie rób czegoś takiego, o Boże, to straszne, to beznadziejne. Nie wiesz, co się wydarzy za 50 lat. Może te osoby dojdą do jakiejś świadomości siły, może zaczną się rozwijać. A może nie, ale niech ta nadzieja nawet będzie w tym, że spojrzysz kiedyś na to z taką akceptacją, pełną ulgą i empatią i zrozumieniem, że te osoby po prostu takie są albo tego nie mają, ok? I to jest ta nadzieja. Z nadzieją patrzeć na moje stosunki z nimi, obojętnie jakie one będą, bez założeń. Zmienić poglądy związane z prawdą o moim dzieciństwie, tak? Czyli moja trauma, moje dzieciństwo nie oznacza, że ja nie mogę pójść do przodu, że ja nigdy się od tego nie uwolnię, że ja nie mogę być kimś innym, że to będzie całe życie jakieś piętno na mnie wywierać. Nie. Mieć odwagę uświadomić sobie związek pomiędzy wydarzeniami z mojego dzieciństwa a moim dorosłym życiem. Czyli wiecie, oczywiście zobaczyć, ale poczekaj, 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 bo to, że ja teraz jestem w tym miejscu i nie robię tego zawodowo, co bym chciała robić, a no to ma połączenie z tym, no tak, a to, że ja jestem teraz z tym partnerem i w takiej razie, a bo to ma, aha, okej. Więc potrzebujesz sobie też świadomie i odpowiedzialnie, dorośle odpowiedzieć na te pytania, zobaczyć te połączenia, tak, że dlaczego w tych różnych aspektach swojego życia nie masz tego, czego chciałbyś mieć, chciałabyś mieć, dlatego, że ma to połączenie takie, a nie inne. Zebrać odwagę na wyrażenie moich prawdziwych uczuć przed rodzicami, tak, czyli ta konfrontacja, obojętnie czy ona jest na pustym krześle, czy ona jest, ale nawet jak później i tak nie zrobisz konfrontacji face to face, to potrzebujesz jakoś ułożyć te relacje, więc ta konfrontacja jest niezbędna. Konfrontować się z rodzicami i zmniejszać siłę ich kontroli, jaką mają nad Twoim życiem, bez względu na to, czy żyją, czy nie. Zmienić swoje zachowanie, jeśli ono jeśli jest ono okrutne i polega na zadawaniu ran, krytykowaniu i manipulowaniu innymi. Swoje zachowanie, pamiętaj, bo my również mamy pewne naleciałości. Jesteś odpowiedzialny za to, żeby znaleźć właściwe źródło, aby dopomóc w uzdrowieniu dziecka, które tkwi we mnie. To ty, to nie rodzice mają to zrobić. To ty, to twoim zadaniem jest znaleźć to źródło i uzdrowić swoje dziecko w sobie, ok? Ukoić swój ból. Odnowić moc swojej dorosłości i ufności w siebie i swoją siłę. I to jest to, co ty potrzebujesz zrobić jako osoba dorosła. Rozpisz to sobie na kartce, zobacz, co masz do zrobienia, jakie decyzje masz do podjęcia w związku z tym, żeby zrobić ten następny, kolejny krok, żeby stać się tą osobą dorosłą, odpowiedzialną za swoje własne życie. Obojętnie ile masz lat, bo <laughs> możliwe, że dorosły już dawno jesteś i byłaś, tak rocznikowo, <laughs> ale odpowiedzialnością za siebie i za to, żeby żyć po swojemu, nie. Więc tu chodzi o tą, wiecie, o tą dorosłość, o tą odpowiedzialność.
Więc zobacz, jakie decyzje w związku z tym potrzebujesz podjąć i z miłością do siebie daj to sobie, zaopiekuj się sobą. Idź do przodu, zrób ten krok do przodu.